Dzień dobry, jestem Wit Gulczyński z kanału Gulczan dwa tysiące trzy i Gulblog Lech Poznań. I chciałbym zapowiedzieć, że za niedługo, już jedenastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego, Liga Europy, podejmujemy w Poznaniu zespół z Islandii Reykiavik. I pierwszy mecz nie poszedł, nie poszedł tak, jak byśmy chcieli, bo przegraliśmy jeden zero. I w tym meczu nam nas jest najważniejsze, żeby wygrać i zdobyć, zdobyć to miejsce w tym gronie, żeby to przejść dalej. Fajnie, dobrze, fajnie by było. Będę się cieszył z tego wyniku. Mm. No i co, no trzeba kibicować, trzeba, idę na mecz właśnie też.
A, inne.
Idę sobie na kocioł, trochę po, pokrzyczeć i tak dalej. Mam nadzieję, że nie będzie wchały. A jutro gra Zagłębie Lubin Lech Poznań. Też kibice, żeby wygrali ten mecz. Mam nadzieję, że tak będzie. No i co, no. Kibicujemy, kibic-, kibicujemy, kibicujemy Lechowi. I co, no. Do zob-, widzimy się już na meczu na Bułgarsk-, na Bułgarskiej. Do zobaczenia. Cześć. Pa.